No niestety Młot pol mnie wyprzedził, chciałem kupić sobie bizona na pamiątkę, albo i nie, z sentymentu, ale się nie udało. Młot pol mnie wyprzedził, no i co teraz? Nie ma pan drugiego czasami?
No w tej chwili nie mam, ale można coś znaleźć.
No, to będziemy szukać, a jak nie znajdziemy, no to nie wiem, no to coś będziemy myśleć nad czymś innym, także...
No będziemy myśleć nad czymś innym. No teraz już prawie po żniwach.
A, no to
No to taki bizon się gdzieś znajdzie.
A może jakie wykopki teraz? To sobie kupimy tą maszynę do kopania ziemniaków, nie?
I
To już bliżej, nie?
to już jakiś kombajn.
<laughs> Także jest, no.
I jest coś.
To pozdrawiamy serdecznie. Pijcie Królów Żyta, oglądajcie Królów Żyta. Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy.
Dzięki.